Siemanko, z tej strony Matix. W dzisiejszym filmie powiemy sobie o tym, jakie nowości weszły do gry wraz z aktualizacją dwanaście kropka pięćdziesiąt. Zacznijmy od odsłabiania snajperki i wspomagania celowania. Teraz legendarna wersja snajperki zadaje sto trzydzieści dwa punkty obrażeń, a epicka sto dwadzieścia sześć. Oprócz tego wsparcie celowania na dwustu czterdziestohercowych monitorach jest teraz odczuwalne tak samo jak na monitorach sześćdziesięciohercowych. Twórcy nie tyle chcą osłabić wspomaganie, co odczuwalne efekty na lepszych monitorach. Do gry, jak przy każdej większej aktualizacji, weszły nowe skiny i style, których listę widzicie teraz na ekranie.
All done by my own hand. I allow my feelings to become sand. Oh, if you're gonna cut me down, better do it quickly now. Now you can cut me.
Nowy styl między innymi otrzymał Oro, jest to jego ciemny styl z rubinami zamiast diamentów. Do gry niedługo powinien wejść również nowy pakiet startowy, który standardowo będzie zawierał skina, kilof oraz sześćset fałdolcy. Prezentuje się on następująco. Do gry zostały dodane również nowe tryby. Jeden bardzo dobrze znany graczom między innymi Overwatcha, polegający na przemieszczaniu ładunków, drugi, który zmienia mapę w miejsce do wariowania i zabawy ze znajomymi, to właśnie w tym trybie zostanie wprowadzona nowa mapa. Tryb z ładunkiem został już wprowadzony do gry, natomiast drugi tryb według wczesnych informacji zostanie uruchomiony już w piątek o godzinie trzeciej w nocy. Oprócz tego do gry zostało dodanych też parę mniejszych nowości. Od teraz wchodząc do komputera Deadpoola możemy zagrać w ukrytą grę, w której to jako Deadpool musimy jeździć na nartach, omijając przeszkody i wściekłe banany. Przecieki wspominają również, że w sklepie będzie można zakupić punkty doświadczenia. Jest to coś nowego, gdyż dotychczas mogliśmy, mogliśmy kupić tylko stopnie do karnetu bojowego. Na mapie też jest kilka nowości. Od teraz karkołomne kino jest nazwaną miejscówką, a na mapie jest sekretna misja nawiązująca do odwiecznej wojny między misiami i gnomami, za której wykonanie dostaniemy piętnaście tysięcy expa.
Cold, wet, and all around. Toxic people being severed, like leaves falling in September.
No i to na tyle. Jeżeli ten film Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę i suba tam na dole, ponieważ lecimy po dwa tysiące subów. Do końca kwietnia już raczej ich nie wbijemy, ale trudno, nie poddajemy się i próbujemy dalej. To na tyle, trzymajcie się, cześć!
Roots so strong.